Halo, halo, dzień dobry. Holms znowu nadaje. Cień Władcy Demonów. Straszliwe Piękno. Zobaczmy, co w tym suplemencie diety jest. Dobra, patrzymy to. Mamy tutaj o farie, tak? Czyli o dzieciach lasu, elfach, różnych drzewcach i tak dalej. Lecimy profesję farie. I tutaj możemy wylosować profesję fari, farie. Jak to się mówi, możecie napisać w komentarzach, kurczę. Dla mnie takie ciężkie słowo. Aptekarz, uzdrowiciel, hazardzista i tak dalej. Yy, tu jakaś wróżka. Uuu, cycki. Yy, mamy tak, przeszłość. Oczarowany przez nimfę, przyjaciel, pak, niewolnik, zgub, zgubiony we mgle, <clears throat> kurioza z ukrytych królestw. Też świetna sprawa. Te przeszłości możemy wykorzystywać nawet w dowolnym systemie. Przy tworzeniu elfa na przykład, albo przy tworzeniu jakiejś leśnej istoty. Kurioza też super sprawa jest, tak? Przy tworzeniu jakiegoś elfa w dowolnie jakim, w dowolnie, obojętnie jakiej grze, tak? Ja te rzeczy tu przenoszę do każdej gry, te przeszłości. Przeszłości. I z wyprawy za mur też są fajne tam przeszłości. <clears throat> W połączeniu daje to fajną sprawę. O, pieso zszedł. Zakrwawiona suknia ślubna, ucięty palec w ornamentowej szkatułce. Całe twoje ciało jest pokryte pismem elfickim. Szklana trumna dziecięcego rozmiaru. Wyrzeźbiony z kości miecz z inskrypcją w języku elfickim i tak dalej i tym podobne. Mamy tu chochlika. A, to tak wyglądają chochliki. O, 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 o. I tu chochliki. Wygląd chochlika. Czyli jak ktoś będzie chciał chochlikiem grać. Przeszłość chochlika. Budowa ciała chochlika, osobowość chochlika. Tak jak mieliśmy w Cieniu Władcy Demonów w podręczniku głównym i w suplemencie, tak? I tutaj mamy, z tym, że ten dodatek właśnie o istotach lasu jest. Elfy. I właśnie o tym, co mówiłem, tak? Możemy te y, przeszłości, wiek, y, cecha szczególna, osobowość, dziwny nawyk, to wszystko przenosić nie tylko do Cienia Władcy Demonów, ale także do każdej innej gry.
Na przykład Warhammer, D and D i tak dalej. Hobgoblin. Można zagrać sobie Hobgoblinem. O, jaki brzydki Hobgoblin. Prawie, no chciałem powiedzieć prawie jak ja. Nie, nie. Nie, nie, jestem ładniejszy od Hobgoblina takiego. Hob, Hobgoblin, przeszłość, przeszłość, wiek, efekt uboczny szału. Krzyczysz i krzyczysz i krzyczysz i jeszcze trochę krzyczysz. Gwałtownie wypróżniasz się przez usta i odbyt. U. Treści zakazane. Hobgoblin, osobowość. Ścieżki eksperckie. Zaprzysiężony. To jakiś zwierzoczłek chyba taki. W Warhammerze to bym go nazwał Ungor. Zaprzysiężony, zaprzysiężony, zaprzysiężony mistrz. Rys fabularny, proszę. Ścieżki mistrzowskie. Łowca troli. Hmm. Można przenieść łowcę troli do Warhammera, nie? I tu wszystkie ciekawe takie pomysły. Mroczny kocur. Nocny łowca. Rusznimak. Proszę. Ujarzmiony ognik, strażnik płomienia. Różne pomysły ciekawe są tu. Magia. Mamy tutaj mm, czary. Czary wykorzystywane w magii Fey. Yy, można wykorzystywać na przykład przy elfie lub przy innych yy, leśnych istotach, tak? Efekty ferii. Zachowanie. Stworzenie spędza swoją turę, śmiejąc się lub płacząc. Stworzenie wykorzystuje akcję, aby zaszarżować w kierunku najbliższej istoty. Inne zaklęcia. Iluzja klątwy, magia bitewna, pieśni, klątwy, przywołania, teleportacje, ziemię, troszkę lore, wyspy ferii, ukryte ścieżki. Ale mówię, niekoniecznie trzeba tu do Cienia Władcy Demonów, do ka- każdego systemu można to wykorzystywać. Chcesz grać w lesie, w Warhammerze czy D and D? Proszę, masz tutaj pełno pomysłów o lesie, tak? O ukrytych królestwach lasu i tak dalej. Pogranicze. O, o, to jest fajne. Mieszkańcy i szczegóły, interesujące postaci. Pomarszczony stary człowiek, żyjący w ukrytym królestwie, od kiedy został uwie-, uwiedziony, a następnie porzucony przez elfiego księcia. O, teraz spędza wieczność, malując portrety tych, których kochał, własną krwią i fekaliami. Hm. Elfka odziana w kolorowe wstążki, która kradnie oczy od śmiertelników, żeby być w stanie widzieć.
Okej, czyli tu mamy różne interesujące postaci, takie, mm, które w lesie można spotkać albo w takich ukrytych królestwach. Dziwne widoki. O, bardzo fajna sprawa. Dryfująca w powietrzu, falująca kula zielonej wody. Gigantyczny ślimak, ciągnący wóz, na którym zasiada czerwony krasnal lub inne farie. Zoo z trzynastoma klatkami, w których umieszczono różnorodne, śmiertelne stworzenia, w tym parę ludzi, wzdętego ogra i wściekłego gula oraz inne zwykłe i niezwykłe istoty. Dużo, dużo, w tych tabelkach jest dużo fajnych pomysłów. Dziwne wydarzenia. Powietrze wypełnia piękny śpiew. Wszędzie wokół roznoszą się odgłosy dobrej zabawy. I tak dalej. Także te tabelki naprawdę fajne są. Mogą zrobić tutaj nam klimat. Elysium. Roślina. Wyspa Wieczności. Labirynt Króla Goblinów. Budowa labiryntu, wejścia, zagrożenia i tabelki losowe, tak? Wyjścia, co tu mamy? Miejsce docelowe, figury graczy. Hmm. Ziemię środka nocy, nagrody. Dary wysoko, wysokich farii. Nieśmiertelność, wzrok w ferie, czy farie, kurna. Bogactwa, szczęście, pomocnicy, zaklęty obiekt, dary, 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 zaklęte przedmioty. O. Zaklęte, uuu. Właściwości przedmiotów. Magiczne przedmioty. I tu aż dwadzieścia rozpisanych jest. Przedmiot wydaje z siebie przeszywający wrzask, kiedy znajduje się w nim yy, w zasięgu od trolla, tak? W średnim zasięgu od trolla. Słuchajcie, mm, bierzemy magiczny przedmiot, przerabiamy go na taki leśny przedmiot i jeszcze dodajemy takie fajne efekty z tej tabeli właśnie. I mamy super magiczny przedmiot z super fajną właściwością, polecam. Artefakty, pierścień jakiś tam, soczewka widzenia, serce zabójcy, tu jakiś o, jak się założy ten taki pierścień, to palec usycha i odpada. O, albo komuś rogi mogą wyrosnąć. Drewniany chłopiec, peleryna księżycowego światła, miecz worpalny. Stworzenia, czyli bestiariusz mamy tutaj. Bestiariusz, Banzi, chochlik, Chochlik. Błędny rycerz, swawolnik, wysoko urodzony elf. O, jakiś dziwak. Faun, imp, jednorożec, nimfa, kobold. Hmm. Dosyć sporo stron i ciekawe rzeczy są. Satyr, samiec syreny. Proszę. Samiec syreny. Ża, żabrołak. Mój ojciec odszedł na zawsze. Mamy tutaj przygodę. Przygodę gdzieś tam pewnie w lesie lub w jakimś głęboko w las, no, w lesie. Psoty, ferie, wydarzenia i spotkania w mglistej kniei, tabele losowe. Że mamy fajną tu przygodę w lesie. Mglista knieja. Pułapki na zwierzęta. Co, o, co do pułapki się złapało lub efekt pułapki, proszę. Zakończenie. I tutaj indeks mamy. Te indeksy są fajne. Alfabetyczne. Pomimo tego, że mamy na samym początku, tak? Mamy na samym początku spis treści, to na samym końcu mamy indeks taki. Yy, bardzo fajna sprawa. Pomaga w znajdowaniu różnych rzeczy. Także bardzo fajny dodatek, polecam. Na razie, do zobaczenia, bajo. Hej, hej.
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?